Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w świecie Zeptera.
W świecie jakości, stylu i elegancji.
Pani Mariola Mikołajczyk, Regionalny Dyrektor Sprzedaży.
Pani, Pani Anna Panasewicz, Narodowy Dyrektor Sprzedaży.
Nie jesteśmy kucharkami, ale na gotowaniu się znamy. Z tego względu, że mamy w swojej ofercie i zajmujemy się sprzedażą naczyń służących do prawidłowego gotowania. Dzisiaj zademonstrujemy Państwu gotowanie w naczyniach firmy Zepter. Jest to system naczyń umożliwiający najlepsze gotowanie w dwudziestym pierwszym wieku. Umożliwia gotowanie bez wody i smażenie bez tłuszczu, jak również gotowanie w piramidzie
Abyście Państwo łatwiej mogli dostrzec różnicę, gotujemy również w sposób tradycyjny. Będzie to trudne zadanie, ponieważ od wielu lat gotuję w naczyniach Zeptera, aczkolwiek dzisiaj ugotujemy także tradycyjnie.
z zastosowaniem tradycyjnych form, czyli tłuszcz, sól, woda, to co w naczyniach Zeptera jest już niepotrzebne. Po co ugotujemy? Aby zademonstrować Państwu możliwości osiągnięcia ogromnych oszczędności wynikających z użytkowania tych naczyń. Ogromne oszczędności finansowe, bo oszczędność na zdrowiu oczywiście jest największa, ale to jest dosyć trudne w przeliczeniu. Ale możemy przeliczyć na przykład oszczędności czego?
Gazu, prądu, energii,
Czyli energii, czasu,
czasu poświęconego na sprzątanie, co ma ogromne znaczenie przy tradycyjnym gotowaniu.
czyli i samo gotowanie, i czas po sprzątaniu, to też jest oszczędność, jak również ogromne oszczędności wynikające z mniejszego zużycia pożywienia. Szczególnie widać to na zużyciu mięsa. Mięsa, czy to będzie mięso wołowe, wieprzowe, drobiowe, nie ma znaczenia, również ryb. Jak również przy tych naczyniach, tak jak już wspomniałam, nie używamy tłuszczu, wobec czego wynika bardzo duża oszczędność z powodu tego, że przestajemy do smażenia używać tłuszczu, a standardowo w przeciętnej rodzinie zużywa się tego dużo. No to do rzeczy.
Dzisiaj przygotujemy dla Państwa zupę warzywną na sposób Zeptera, jak również w sposób tradycyjny, więc przystąpimy. Co będzie potrzebne?
Standardowo potrzebne będą warzywa i teraz, drodzy Państwo, Państwo sami ocenicie, kto się więcej napracuje i kto ma łatwiejsze zadanie. Ziemniaki, marchew, pietruszka, seler. Co tam Pani jeszcze używa?
Mamy mięso, tak? Mamy tutaj żeberko
Żeberka, bo akurat ja taką zupę lubię, Państwo być może preferujecie inne, ale to już jest sprawa indywidualna. Woda będzie potrzebna i tutaj, i tutaj. Czyli wlewamy odrobinę wody.
i przyprawy. Proszę Państwa, przy tradycyjnym gotowaniu oczywiście sól.
Proszę, woda.
Proszę sól.
Ja soli nie potrzebuję, dziękuję bardzo. Gotując w sposób prawidłowy, nie wypłukując soli mineralnych zawartych w składnikach pokarmu, nie musimy dodawać soli, jest zbędna. Przyprawy ziołowe dodajemy, ponieważ poprawiają one smak, wspomagają pracę wątroby, trzustki, czyli po prostu Poprawiają stan naszego zdrowia, jeśli używamy ich całkiem dużo. Wszystkie przyprawy ziołowe, naturalne, oczywiście bez glutaminianu sodu czy takich dodatków, które są zbędne, są wskazane i zalecane. Dobrze, i tutaj gotuje się nasza zupa. Ja ją włączę. Naczynia Zeptera są to naczynia indukcyjne, wobec czego dzisiaj ja mam wielką przyjemność gotowania na płytce indukcyjnej. Jest to grzanie zimne w dotyku, jak Państwo wiecie. Najnowocześniejszy system gotowania dający ogromne oszczędności energii, czasu pod każdym względem. Ta płytka jest zimna, wobec czego nie, nie zapiecze się, będzie się gotowało bardzo szybko i bardzo wygodnie. Mogę ustawić sobie temperaturę. Na początku ustawię dwieście czterdzieści stopni, żeby się to rozgrzało szybko.
Tutaj gotujemy tradycyjnie w wodzie, na gazie, tak jak zapewne większość z Państwa w swoich domach.
Dobrze, i teraz cóż, tradycyjny polski obiad również ma takie składniki jak na przykład mięsko, które lubimy, również warzywa, ziemniaki. Pani Mariola ma cztery palniki, nie wiem, czy będzie używała wszystkich, ja mam tylko jeden.
Już mam trzy. Już mam trzy.
Zostały Pani tylko trzy w istocie. Ja mam tylko jeden i muszę sobie poradzić na tym jednym palniku. W jaki sposób to zrobię? Teraz jeśli mam ochotę ugotować drugą potrawę, nie jest mi potrzebny drugi palnik, ponieważ mamy specjalny system naczyń. To jest durszlak, który umożliwia spełnianie wszystkich funkcji durszlaka, a ponadto ugotowanie na drugim piętrze z wykorzystaniem jednego źródła energii.
Mogę prosić wodę?
Teraz mamy zamiar ugotować kolejną potrawę. Kolejny składnik naszego obiadu będą to ziemniaki i warzywa potrzebne do podania jako bukiet warzyw. Ja mam ten komfort, że mam to naczynie, które pozwala stworzenie kolejnego piętra, przy czym gotujemy na jednym palniku, więc oszczędności energii są już podwójne, bo jedno źródło energii no to jest jeden koszt. Wkładam tutaj warzywa, ziemniaki, pieczarki i na przykład marchewkę, ponieważ z pewnością Państwo wiecie, że w naczyniach Zeptera można w ten sposób gotować. Nie miesza się smak, kolor ani aromat.
Niestety muszę wziąć dwa naczynia do gotowania marchewki. Marchewkę gotujemy oddzielnie z ziemniakami. Nie możemy niestety, ponieważ wszystko się pomiesza. W związku z czym muszę zrezygnować z pewnej ilości warzyw, ponieważ brakuje mi palników, brakuje mi naczyń. Nie mam takiej możliwości, żeby ugotować aż tyle.
Jeden palnik u Marioli musi pozostać do tego, aby było na czym usmażyć mięso. Ja mam większe pole do popisu. Wkładam sobie również brokuły, ponieważ są bardzo zdrowe, bardzo smaczne. Będą kruche, esencjonalne, aromatyczne, ponieważ jak Państwo z pewnością zauważyliście, gotują się bez wody. Gotując bez wody nie wypłukujemy żadnych wartości odżywczych, soli mineralnych, czyli całe bogactwo ziemi pozostanie w tych warzywach.
No niestety, moje brokuły będą, będą jutro na obiad. Zrezygnujemy jutro z marchewki, zrobimy brokuły. Dzisiaj nie ma takiej możliwości.
Pani zrezygnowała z brokułów, zrezygnowała Pani z witamin i soli mineralnych. To smutne, no ale cóż. Pani Mariola wlewa wodę.
Niezbędny składnik do tradycyjnego gotowania, proszę Państwa, woda i oczywiście sól kuchenna. Zostają wypłukane minerały, to wszystko, sole mineralne, które są zawarte w ziemniakach, w marchewce, także aby były możliwe do zjedzenia, musimy posolić.
No cóż, Drodzy Państwo, kolejną potrawę ugotuję Państwu również. Pani Mariola już nie będzie mogła sobie na to pozwolić. Ja mogę, ponieważ mam specjalny system naczyń. Jest to tarka, która służy do tarkowania, jeśli mam akurat taką potrzebę, ale jeśli chcemy w danym momencie ugotować kolejną potrawę, a nie chcemy używać kolejnego palnika, bo zależy nam na oszczędnościach finansowych, Państwo z pewnością wiecie, że aby mieć pieniądze, trzeba szanować grosze i to są te grosze, które dzień po dniu dają nam duże oszczędności. Układamy kolejne piętro i na przykład dzisiaj na deser zaserwujemy dwa wspaniałe jabłka, które po ugotowaniu w systemie Zeptera na parze nie stracą swoich wartości odżywczych. W dalszym ciągu będą miały piękny kolor i będą wyśmienite. Polecam dla osób, które na przykład chronią swoją wątrobę, bo ją nieco nadwyrężyły wcześniej, lub też lubią gotowane jabłka. One smakują podobnie jak jabłka z piekarnika, tyle tylko, że o wiele ładniej wyglądają i są o wiele smaczniejsze. No i oczywiście zdrowsze. Pokrywka na wierzchu. Zawsze, abyśmy wiedzieli, co się dzieje w całej piramidzie. A u Pani co?
No cóż, u mnie paruje, gotuje się. Może odkryjemy, będzie łatwiej.
U mnie nie paruje, wygląda tak, jak gdyby się nie gotowało, a system gotowania w tej piramidzie odbywa się równie intensywnie jak u Pani Marioli, z tym, że z dużą oszczędnością energii i sami Państwo widzicie, że mojego czasu. Ja nie muszę już tego pilnować, nie muszę tutaj zaglądać, mieszać. Pani Mariola ciągle musi być obecna w kuchni. Marnuje swój czas, cenny w dwudziestym pierwszym wieku niezwykle.